Wygląda to trochę śmiesznie i odstaje. Nie wiem, czy nie będzie jakichś oporów powietrza podczas jazdy, ale mam nadzieję, że nie. Dobra, wszędzie już mam zainstalowane, we wszystkich czterech kołach. Cześć, witajcie w kolejnym poradniku, a właściwie chyba dzisiaj teście. Co będziemy testować, to już wiecie, bo wiadomo, w tytule zawsze jest napisane, także tutaj nie ma co ukrywać. A są to właśnie jakieś czujniki ciśnienia w oponach. No jak pewnie wiecie, właśnie w B8 są takie czujniki, ale działają one zupełnie na innej zasadzie. Tutaj chyba nie będę Wam tego tłumaczył, bo większość z Was i tak wie, że właśnie poprzez ABS, poprzez różnicę obrotów koła. A to są niby takie, które mierzą ciśnienie, jakie mamy w kole, czyli pokaże nam dokładnie parametry, jakie mamy ciśnienie, bo w tym seryjnym tutaj wyposażeniu pokazuje nam tylko, że w którymś kole po prostu mamy mniej powietrza. No a tutaj niby będzie to pokazane dokładnie, ile mamy powietrza. No i właśnie chciałbym dzisiaj z Wami też to przetestować, jak to działa i czy to faktycznie w ogóle działa. Czujniki te kupiłem u Chińczyka na AliExpressie. Chociaż wysyłka akurat w moim przypadku wybrałem sobie z Niemiec, żeby było troszkę szybciej i faktycznie było, aczkolwiek chyba ze 2 tygodnie i tak czekałem. No ale mniejsza o to. No i co? No myślę, że tutaj za dużo nie będę na ich temat mówił, bo szczerze mówiąc nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Pierwsze co to właśnie otworzyłem tylko to pudełko, zobaczyłem, czy jest wszystko w środku. No a dziś właśnie chcę z Wami razem to przetestować. Także myślę, że chyba zaczniemy od montażu tych czujników. Jak widzicie, montuje się tak jak nakrętki po prostu na kołach, na wentylki, te takie kurcze koreczki, czy jak to tam różnie nazywają. Po prostu to nakręcamy, no i tyle. I to nam powinno działać. Tutaj mamy jeszcze taką śrubę, nakrętkę, którą wkręcamy wcześniej, po to, żeby ten czujnik po prostu skontrować, tak, żeby nikt nam go, powiedzmy, nie wykręcił. Chociaż myślę, że pewnie wykręci się bez problemu. No ale takie zabezpieczenie antykradzieżowe, powiedzmy. No i oczywiście do tego jest kluczyk, tak, do tej nakrętki, żeby sobie to przykręcić. Dobra, myślę, że chyba zaczniemy od właśnie przykręcenia wszystkich tych czujników. Nie wiem, czy one są tutaj ponumerowane, nie widzę. No ale to zobaczymy później. W każdym razie będę sobie wkręcał je po kolei, zaczynając chyba od lewego przedniego, później prawe przednie, lewe tylne, prawe tylne. O tak to powkręcam. Także zabieram się za wkręcanie. Tak to ma niby wyglądać, że wkręcamy tutaj tą nakrętkę.
Troszkę chamska, duża. Mogłaby być mniejsza, no ale... No i teraz wkręcamy sobie ten czujnik. O, trzeba go szybko wkręcić, bo jak słyszeliście, powietrze ucieka. Troszkę śmiesznie to wygląda. No ale nieważne, że śmiesznie, ważne, że będzie to działało. I teraz kontrujemy sobie to, żeby nikt nam nie wykręcił. Myślę, że do oporu raczej nie, bo to jest plastik, możemy coś urwać. Tak, z wyczuciem. No dobra, no to już nie będę pokazywał kolejnego koła, no bo przebiega to dokładnie tak samo. Nakrętka, korek. No i przekręcamy tak we wszystkich czterech kołach. No i później będziemy musieli sobie zainstalować aplikację i zobaczymy, czy nam to będzie w ogóle działać. Wygląda to trochę śmiesznie i odstaje. Nie wiem, czy nie będzie jakichś oporów powietrza podczas jazdy, ale mam nadzieję, że nie. Dobra, wszędzie już mam zainstalowane, we wszystkich czterech kołach. W tym pudełku z czujnikami macie taką karteczkę, na której są kody do pobrania właśnie tej aplikacji. Ale można oczywiście bez tych kodów. Aplikacja nazywa się TPMS 2 chyba. No i dobra, jak już mamy zainstalowaną aplikację, musimy sobie przygotować tą kartkę. To jest ta, na której mieliśmy kody do aplikacji po jednej stronie, po drugiej mamy kody do tych czujników. Jak widzicie, jest jeden i tutaj cztery dodatkowe. To są każdy osobno, jedno koło, drugie, trzecie, czwarte, a ten jest niby wspólny, że jednym skanem możemy uruchomić po prostu wszystkie koła. Także przełączymy się teraz na telefon i teraz klikamy sobie aplikację TPMS. No jak widzicie, ja tutaj mam akurat już uruchomione, bo sprawdzałem, ale pokażę Wam od początku. Klikamy sobie tutaj na Bind New Device i klikamy One Key Scan na samym dole. I jak widzicie, uruchomił nam się skaner. Przykładamy ten skaner do naszego kodu i już kod został odczytany. Teraz musimy po prostu czekać. Trwa to od kilku do, no myślę, kilka minut, bo już to, jak widzieliście, właśnie sprawdzałem. Ta aplikacja połączy nam się z czujnikami tutaj w czterech kołach i będzie już pokazane, tak jak to widzieliście za przed chwileczką na początku, ile mamy ciśnienia w danym kole. Ja tą chwilę akurat może wykorzystam, bo pojadę teraz. O, jak widzicie, już jedno koło nam wskoczyło.
Koło przednie prawe mamy 1,86 bara i mówię, dosłownie kilka minut to potrwa i uruchomią nam się tutaj wszystkie cztery. W każdym razie, no widzicie, tak to mniej więcej wygląda. O, już mamy następne. Tak to mniej więcej wygląda. Chciałbym teraz jeszcze sprawdzić, jak to się ma do prawdziwego stanu właśnie ciśnienia w kołach. Teraz właśnie odpalę za chwilę auto, pojadę sobie gdzieś na jakąś stację i napompuję powietrza i sprawdzimy, porównamy, czy faktycznie tutaj nam będzie pokazywało faktyczny stan, czy będzie duża różnica. Nie wiem, no myślę, że tam kilka tutaj miejsc po przecinku na pewno będzie różnica, bo to pewnie też zależy od urządzenia, którym te koło pompujemy, ale chociaż tam mniej więcej myślę, że będziemy mogli sobie to porównać. Także ja na tą chwilę wyłączam aplikację. Oczywiście, no widzicie, kilka minut tutaj trzeba poczekać, żeby się to uruchomiło. Jadę napompować koła i wtedy sobie porównamy i zakończymy ten film. Także do zobaczenia za chwileczkę. Jedynym problemem, jaki tu widzę, że będzie za każdym razem, to ściąganie tych właśnie czujników. Trzeba mieć ze sobą kluczyk, żeby dopompować koło. No troszkę dłużej to po prostu czasu zajmie. No ale jak to lubi, jak to woli. No i już jestem z powrotem. Po dopompowaniu kół uruchamiamy aplikację. I jak widzieliście na filmie, starałem się tak napompować około 2,4 bara do tych kół. I jak widzicie, jest tutaj naprawdę niewielka różnica, bo jest 2,46, 2,44, 2,48, 2,42. Myślę, że te liczby, drugą liczbę po przecinku to zdecydowanie można pominąć, bo to mógł być mój błąd pomiarowy, w jednym kole mniej, w drugim więcej, to jest naprawdę nieistotne, ale reszta, wszystko się tutaj zgadza. Jak widzicie, jest to nawet w miarę taki wiarygodny tutaj pomiar. Jeszcze tutaj też mamy temperaturę. No jest na dworze około 3 stopni, także być może to też się zgadza. No ogólnie powiem Wam szczerze, że jestem zadowolony. Oczywiście, jeżeli macie też za niskie ciśnienie, tak jak wtedy było na początku na czerwono, tutaj jeszcze na głos aplikacja Was o tym powiadamia. Ciekaw jestem, jak to się będzie sprawdzało później po dłuższym użytkowaniu. Czy to będzie samo sygnalizowało spadek ciśnienia, czy trzeba wejść w aplikację? Nie wiem jeszcze, być może to jest w ustawieniach tutaj. Ale nie sprawdzałem jeszcze naprawdę tutaj żadnych ustawień. Tak, tutaj jakieś parametry się niby zmienia.
Kiedy ma to informować, ale czy to informuje, jeżeli aplikacja jest wyłączona, to nie wiem. Musiałbym to sprawdzić. Myślę, że zanim film będzie opublikowany, to już trochę to przetestuję, także możecie śmiało pytać w komentarzach, jak to działa, czy jestem zadowolony. Na tą chwilę jestem, bo jak widzicie, naprawdę dosyć wiarygodnie to pokazuje. No i myślę, że chyba to by było wszystko, jeśli chodzi o test tego urządzenia, tych czujników. No, póki co na razie jestem zadowolony, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało dalej. Oczywiście, jeśli Wy chcecie sobie coś takiego kupić, to link jak zawsze będziecie mieli w opisie filmu. Także będzie mógł sobie ktoś zamówić, jak ktoś będzie tym zainteresowany. No a ja myślę, że tym optymistycznym akcentem będę ten film już kończył. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Zachęcam też Was, żebyście tam zerkali na moje inne filmy. Zachęcam też Was do subskrypcji mojego kanału, jak i do komentowania filmów. No a my już widzimy się w przyszłym tygodniu, w sobotę o 12, jak zawsze. Także do przyszłego tygodnia. Trzymajcie się, cześć!